Mniam, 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 ale dobre to ciasteczko, widzowie, takie przepyszne, tak, dawajcie mi więcej jedzenia, hot dogi, tak, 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 jemy, jemy, mniam, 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 tak, tutaj trzeba położyć hot dogi, trzeba dużo jeść, ja w ogóle jestem cały czas dzisiaj głodna, wstałam i co chwilę jem. Zobaczcie, o, masz zjeść to, Patty, <laughs> one do mnie napisały, bo to są moje widzki, a wy widzowie, jeśli chcielibyście ze mną pograć, wbijajcie na moją grupę z Robloxa, pierwsza linijka w opisie, właśnie Team PatiX się nazywa i jemy sobie teraz, zobaczcie, o, tak, tak, też jest blondynko, nie wiem jak masz na imię, ale jest tutaj właśnie i brunetka, i blondynka i one mnie karmią. Zobaczcie, ile mam jedzenia, tak, hamburger, fryteczki, niam, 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 kolka, wszystko pijemy, ale pyszne, ja normalnie mogę dzisiaj tyle zjeść i cały czas jestem głodna. Zobaczcie, mam też pizzę, także widzowie, kliknijcie teraz łapeczkę w górę, każda jedna łapeczka w górę to jest jedno jedzenie więcej, jedno ciastko więcej, jedna pizza więcej, dawajcie, miam, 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 dobra, dawajcie, o tak, pancake'i, tak, pancake'i uwielbiam, tak więcej, więcej, bo to za mało, za mało, jeszcze więcej chcę, ale to jest wszystko pyszne, a ja wciąż czuję się głodna, chodźcie, idziemy do restauracji, bo ja się czuję głodna, za mało jedzenia, więcej, więcej. Chodźmy do restauracji zobaczyć, czy coś mi dadzą dobrego do jedzenia. Niam, niam, mam nadzieję, że dzisiaj jest jakieś danie specjalne, danie dnia i będę mogła sobie... Ej, idziecie widzki? Chodźcie tutaj ze mną. Zobaczcie, co tutaj też są. O, na wynos. Kolacja, tak, tak. Zjedz to, Patty, <laughs> ona do mnie. O, Doritoski dajcie, mniam, mniam. Doritoski też zjem, tak wszystko zjem. Dobre chipsy są. Okej, kola, tak, kola też jest ważna. Trzeba teraz popić po posiłku. I schabowy, schabowy, czy tam steak, nie wiem co to jest. Dobra, idę sobie tutaj usiąść, zobaczcie, i normalnie se jem. Am, mniam, mniam, ale pyszne, dać ci coś, tak, dawajcie, dawajcie mi tutaj, dziewczyny. Ty, ile ty jesz, ile ty jesz tego jedzenia, tutaj do mnie piszą, ciągle jedzenie i jedzenie. Tak, bo dzisiaj się tylko dla mnie jedzenie liczy, ja chcę jeść, dajcie jeść. Tak, torta, czekaj, czekaj, ja już jem, am, niam, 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 podeszłam i zjadam jej torta, niam, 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 nie, nic dla ciebie nie zostawię, bo ja się nie dzielę, dzisiaj tylko jem. O, dodała mi go, niam, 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 pyszny tort, całego zjem, ale ja się już czuję taka ciężko. O, ty masz loda, daj mi loda, teraz ja jej zjem loda, patrzcie, ja stanę obok niej i zjem jej loda. Oddawaj loda, podziel się, dawaj mi tego loda. Am, niam, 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 niam. Masz loda, napisała. No to daj mi tego loda, bo ja ci go chcę zjeść. Ale dobre, czekoladowe, najlepsze. A wy widzowie, jakiego lubicie loda? Ale to było pyszne, normalnie. Tak się najadłam, ale wiecie co? Jeszcze tak nie do końca, jeszcze bym coś zjadła. Chodźmy na przykład do sklepu coś kupić. Masz picie? O, tak, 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 picie, picie, poproszę picie, daj mi. Daj mi picie, daj mi picie, mniam, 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 mniam. O, dostałam, patrzcie, piję sobie szejka różowego. Ja mogę dzisiaj wszystko zjeść, ale wiecie co, ja już tyle zjadłam, że widzowie musicie kliknąć subika, żebym została na tym kanale i nie pękła. Także klikajcie subika, to zostanę i będę dla was nagrywać, bo jak nie klikniecie, to ja chyba pęknę.
Więc klikajcie z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego filmu. I teraz biorę sobie czekoladę. Miam, miam. Jaka dobra tabliczka czekolady. Ja potrafię zjeść całą, ale co to jest jedna czekolada? Ja mogę więcej. Chodźcie. O nie, już mi się ciężko biega. Zobaczcie, jak ja idę, jaka ociężała. Już naprawdę ciężko, nie daję rady. Jest bardzo źle, ale ważne jest jedzenie. Jemy, jemy, jemy. Jak ja wolno idę. Ej, wiecie co? Może lepiej będzie mi podjechać. Słuchajcie, wjadę sobie na deskorolce. O, jadę na deskorolce do sklepu. Macie coś tutaj do jedzenia? Dajcie mi jedzenie. Tak, o, okej, idę sobie powoli. Lody, lody, tu są znowu lody, więc to już zjadłam, tego nie chcę. Muszę pozostałe rzeczy wyrzucić. Już tego, już dziękuję bardzo. I kupuję sobie nowe, bo te są już puste. O, tak, tak, dała mi popcorn, tak, dobrze, dobrze. Masz ziemniaczki, o, moje wicki, jakie one są, tak, tak, dajcie mi, miam, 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 ziemniaczki, miam, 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 wszystko sobie zjadam, a miam, jakie pyszne, kto to robił, kto tutaj przyrządzał takie wyśmienite bardzo ośmiorniczki, ziemniaczki, masz popcorn, tak, zobaczcie, one chcą mnie normalnie utuczyć, ale mi to tak smakuje, ja chcę cały czas jeść, bardzo dobre, miam, miam, pyszne, pyszne, 10 na 10, chcę więcej, więcej, dajcie mi czymś popić, popić, potrzebuję wody sodowej tu, tak, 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 napiję się. Mleko, mleko, może jeszcze mleko, żeby lepsze trawienie było, tak, tak. Dobrze, widzowie, wy też tyle jecie, bo ja dzisiaj nie wiem, co się dzieje ze mną, że mi się chce tyle jeść. Oj, ciastko, ciastko, jeszcze deser musi być posłony, musi też być słodkie. Miam, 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 zajadamy ciasteczko, pyszne pieguski, tak, najlepsze z czekoladką. Kole już może nie, ale owoce nie, fuj, owoce, zdrowa żywność nie, ja tylko dzisiaj chcę o pizzę, pizzę, tak, miam, miam, miam. O, ale dobre, dobre. Watę! Ja też chcę watę, daj mi watę! Dziewczyno, daj mi watę, tak. Zobaczcie, jak wcinam watę cukrową w kolorze fioletowym, jaka pyszna. Niam, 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 wychodzimy. Dobra, słuchajcie, ja muszę chyba trochę się położyć. Zobaczcie, ja już nie mam siły. Ja muszę jechać, dziewczyny, do domu odpocząć. Chodźcie, bo ja już nie mam siły. Nie wiem, czy dam radę na rowerze, bo na rowerze trzeba strasznie się starać, a ja nie mogę tego, chociaż mogę, o dobra, to chociaż na tym postoję, bo tutaj nie trzeba dużo energii zużywać. Na deskorolce powinnam używać nogi, żeby się odpychać. Na rowerze też muszę pedałować, ale ja nie mam siły, tyle zjadłam, więc sobie normalnie jadę do domu, muszę postawić dom, ja muszę odpocząć, bo nie mam siły. Albo może do doktora pojadę. Panie doktorze, jest ktoś w tym szpitalu? O nie, to się już ściemnia. Niedobrze, niedobrze. Chodźcie dziewczyny, one idą na hulajnodze, jedne pieszo, jedne na hulajnodze. Dobra, wchodzę teraz do doktora. O, dzień dobry, czy ktoś tutaj jeszcze pracuje? Bo ja dzisiaj tyle zjadłam i zaraz mi chyba brzuch pęknie. Tak mi się wydaje, chyba za ciasne ciuchy mam. Może ja powinnam ciuchy zmienić, widzowie. No tak, żem się najadła, ale mi się chce jeszcze jeść. Dawać mi jedzenie, dawać mi jedzenie. Dobra, ja jem. Miam, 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 zobacz, zobacz, jak ja zajadam. Ej, ja się podzielę, masz, jedz też, wszyscy niech jedzą. Jemy, jemy pizzę, tak jest, dokładnie. Masz tutaj, jedz też pizzę, dziewczyno. Wszyscy zajadamy. O, miam, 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 będziemy bardzo duże miały brzuchy. No dobra, mamy zjedzone, ale słuchajcie teraz, no ja tyle jem, <laughs> ja już muszę odpocząć. Czy ktoś może zbadać mój brzuch?
Niech ktoś zbada mój brzuch, bo mnie tak boli. Ej, coś dostałam fajnego do jedzenia, jeszcze tego nie jadłam. Co to za precelek? Mniam, ale pyszny. To są churrosy hiszpańskie. Ja bym chciała zjeść sobie takiego, wiecie, z czym? Z nutellą. O tak, mniam, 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 dobra. Teraz sobie leżę i niezbyt dobrze się czuję. Ale brzuch mnie boli, ale ja znowu jestem głodna, daj coś do jedzenia. Masz coś do jedzenia? Daj jedzenie. One do mnie piszą, Patty, ty znowu głodna, daj jedzenie. Please, jeść, jeść, one jeść. Jeść, dajcie mi jedzenie. Ile ty jedzenia? Patrz, jak one do mnie pisały. Ile jeszcze będziesz jeść? Ty tylko jesz, jesz i jesz, one do mnie piszą. One normalnie. O, dobra, tutaj muszę kliknąć. Dobra, czekajcie, tutaj czat się zamyka. Dostałam pączka. Jam, niam, niam, już daję, już daję. O, no tak, dajcie jedzenie, bardzo proszę, dobre jedzenie. Jem ścianę. Ej, ona je ścianę. Ej, ścianę nie da się zjeść, tylko jedzenie, niam, niam, niam. Ale dobra, słuchajcie, ja już naprawdę nie mam siły chodzić tutaj w ogóle, więc najlepiej by było, jakby ktoś mnie zabrał, <laughs> ale myślę, że one nie mają tyle siły. Może ja na wózku, o, ja na wózku pojadę, bo ja nie mam siły, powiem wam, widzowie. I jadę na wózku, chodzić nie mam siły. Ojejcu, no już ciemno się zrobiło, ja naprawdę cały dzień jem. Muszę teraz wrócić do swojego domu. O, ona ma pizzę, tak, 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 chodź, chodź. Tak, zjemy sobie wszystko w domu, ja teraz sobie jadę tu. Muszę zrobić dom i jeszcze w domu na pewno mam jakieś jedzenie, więc teraz szybko jedziemy, tak, elegancko, ja nie mam siły normalnie, zaraz pęknie mi brzuch. Będę tworzyć domek, słuchajcie. Hej, halo, czemu nie mogę? Aha, bo muszę to odłożyć, dobra. Stworzę sobie jakiś domek, nie wiem, pierwszy lepszy, całkiem u góry. Robi mi się dom i ja do niego wchodzę. Muszę się gdzieś przebrać chyba. Mogę z tobą jeść i jeść, Patty. O, takie chyba zaraziłam moje widzki, one będą jeść i jeść. Dobra, dobra, jedzenie, jedzenie, lodówka, lodówka, tu jest lodówka, dawać. Tak, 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 niam, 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 jemy, jemy. Pizza, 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 o, daję im, dzielę się wszystkim, macie tutaj batoniki, wszystko. O, dobra, czekajcie, bo coś tutaj się kliknęło. Co mamy? Gofry, jeszcze gofrów dzisiaj nie jadłam, takie dobre. Z dżemorem bym sobie zjadła. Goferki bardzo pyszne, dziękuję, tak. Ja nawet nie mam siły, ale słuchajcie, jak mi się ciężko już idzie. Ja muszę odłożyć to, co już zjadłam, bo to już jest puste. O, dostałam tutaj, o, ja teraz mamy ucztę, zobaczcie, jedzcie to, jedzcie, wszystko jemy. Nic się nie może zmarnować, będziemy jeść, ale słuchajcie, ja chyba będę musiała iść sobie założyć jakąś inną bluzkę, bo jest mi tak ciasno w tych ciuchach, one mi tak napierają na brzuch. Muszę poszukać, czy mam tutaj gdzieś garderobę, pewnie jest u góry. Idę zobaczyć, czekajcie, gdzie jest garderoba. Tutaj może będzie, nie, nie ma, ale może w tej komodzie. Zobaczmy, poszukam może jeszcze dokładniej.
O, jest tu garderoba, zobaczcie, ja się muszę przebrać, więc czekajcie, muszę jakąś luźniejszą bluzkę ubrać, bo ta mnie tak uwiera. Dobra, już jestem, widzowie, nie mogę się zdecydować, co ubrać, bo wszystko mi jest za ciasne, ale patrzcie na to, ubrałam sobie luźną koszulkę i mój brzuch się po prostu wylał, jestem gruba przez to jedzenie, cały dzień tylko jem, aż przytyłam. Co się stało z moim brzuchem, jak on mi odstaje? Ta koszulka jest mi w sam raz, bo przytyłam, ciągle jem, cały dzień, o nie. Patty, ale ty masz duży brzuch, no wiem, co ja mam teraz zrobić, widzowie? Od tego ciągłego jedzenia po prostu mi urósł brzuch, o nie, ja nie mogę tyle jeść, ale mi się ciężko chodzi z tym brzuchem, to nie jest wcale takie łatwe, o nie, co ja zrobiłam. Muszę wyjść, muszę wyjść, może będę musiała trenować. Zobacz, jaki ja mam brzuch, dziewczyno, widzisz to? Ja przytyłam, jaka ja jestem gruba! Nie chcę być taka gruba, o nie, ale już jest noc, więc będziemy musieli się zaraz położyć i przespać i wtedy może jutro, nie wiem, pójdę na siłownię czy coś, ale ja jestem cały czas głodna, ja chcę jeść, ja nie mogę pójść głodna spać, także nie wiem, może ja bym zjadła teraz coś dietetycznego, typu jabłko. Czy ja się najem jabłkiem? Nie sądzę. Masz wielki brzuch, wiem o tym. Co ci się stało z brzuchem, Patty? On mi urósł, dziewczyny, przez to ciągłe jedzenie, a czemu wam się nic nie stało, tylko mi? Ja mam taki wielki brzuch, jem teraz jabłko, może banana, mi się cały czas chce jeść. A mniam, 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 banan, ale to mi nic nie daje, dajcie mi coś lepszego do jedzenia, jeść, jeść, tak, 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 tak. Patrzcie, jak one wiedzą, o co chodzi, ja chcę jeść, dostałam steka. Steka mogę zjeść, chodźcie, ja sobie tutaj siadam. Tak, i będę jeść, mniam, mniam, mniam. O, dostałam też to, pyszne, mniam, patrzcie, jak sobie zajadam. I steczka, i wszystko, teraz tacos mam jakieś tu pyszne, tak, więcej jedzenia dawajcie, dziewczyny. Mam tu tortillę normalnie, pycha. Przecież od tego ciągłego jedzenia ja zaraz pęknę, normalnie cały czas jem. Ale ja już wyglądam, widzowie, chyba czas się wziąć w garść. W ogóle jest noc, ja się nie mogę tak pokazać, jak mnie zobaczą sąsiedzi, to oni pomyślą, co się ze mną stało, to tylko był jeden dzień, ja tak przytyłam, a nie, ale mi się ciężko chodzi, ja bym tylko, wiecie co, ja muszę chyba w chacie jeździć tym, takim czymś. <laughs> Normalnie muszę jeździć na takim czymś, ja nie daję rady chodzić, dobra, idę sobie dalej po jedzenie. Gdzie dostanę jedzenie? Jest tutaj jakaś nowa restauracja, idziemy do niej zobaczyć. Może do kościółka, albo nie, bo tam pewnie są sąsiedzi, mnie zobaczą. Także ja szybko jadę, chociaż jest teraz pierwsza w nocy, druga. Nie wiem, czy restauracja będzie otwarta. Gdzie ona jest w ogóle? O nie, to trzeba tam na drugi koniec Brookhaven pojechać do restauracji. Mogę jakoś sobie zwiększyć prędkość 35, ja chcę jechać, panie. O dobra, teraz jedziemy szybko. <laughs> Szybciej jedziemy, dojedziemy zaraz sobie. Tak, tak, jedzenie, jedzenie. Już widzę, tutaj jest jakiś właśnie kawiarnia też jest, dobra. Restauracja tu gdzieś będzie, podjeżdżam do góry. Jedzenie poproszę na wynos. A Tu jest jakaś The Brick Restaurant, ale czemu tu nie ma jedzenia? Halo, poproszę jedzenie. Gdzie macie jedzenie? Oni ukryli jedzenie przede mną, nie chcą mi dać jedzenia, poproszę. O, tu jest stek. Stek, tak, znowu stek, stek. Mniam, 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 pyszne, pyszne. Zajadam sobie. O, tak. Dla mnie wszystko, <laughs> nie dam nikomu innemu. Jakie dobre to wszystko jest. A, mniam, mniam. A co oni mają tu jeszcze w ogóle w menu? To już sobie sprawdzam. Co? Lody, gofry, nawet pizza. Wszystko oni tu mają. Schabowy z mizerią, zupa pomidorowa, dawać mi to wszystko. Ja za wszystko zapłacę, a chcę tylko jeść. Dajcie mi jedzenie. Czemu tu jest tak mało jedzenia? To jest tylko jakiś jeden steczek. Dobra, muszę wysłać zamówienie do kuchni. Cyk, cyk, cyk. Proszę o jedzenie, dajcie mi. Tak, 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 tak. Jemy, jemy, jemy. Cały czas jemy. Miam, miam, miam. No i widzicie, widzowie, jak ja przytyłam, co się ze mną stało od tego ciągłego jedzenia? Muszę teraz coś ze sobą zrobić, czy nie? Ale mi się chce cały czas jeść. Czemu ja jestem taka głodna? Zjadłabym konia z kopytami, ale będę musiała chyba trochę potrenować, żeby zgubić ten brzuszek. Bo zobaczcie, nie wyglądam ciekawie. Jak zobaczy mnie mój chłopak smileslow, to on się mnie przestraszy. O, no ja nie może tak być. Dobra, słuchajcie, zacznę od roweru. Biorę rower i będę chociaż jeździła na rowerze. Może to mi coś da i trochę schudnę, a wy subskrybujcie ten kanał, żeby nie ominąć żadnego innego filmu. Zobaczymy, co będzie dalej, czy uda mi się schudnąć, czy nie. Księżyc już tam jest, ja muszę teraz jechać do domu, odpocząć, wyspać się i od rana intensywnie trenować. Dobra, jadę, jadę, jadę tutaj, ale ciężko, normalnie pot mi leci, tak mi ciężko, normalnie nie mogę szybciej jechać. Tak, takie to jest wszystko ciężkie, mam zwiększoną masę i po prostu no nie daję rady na tym rowerze, także klikajcie jeszcze lajkacze, żeby mi dodać trochę motywacji. Dawajcie widzowie i bądźcie też jutro, odcinki są codziennie, papa! Pozdrawiam was. Idę, muszę się wziąć za siebie, będę trenować, będę trenować!